Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. No i właśnie, będzie to chyba nauka tarota. Dzisiaj specjalny filmik. On jest podyktowany potrzebą. Potrzebą z racji słuchania Was i Waszych pytań i tego, iż bardzo wiele osób niestety nie wie, czym jest wróżba, jak zadawać pytania, jak interpretować prognozę, którą właśnie usłyszeliście, a po co są wskazówki od kart i jak to działa w przypadku tarota. I te wszelkie zagadnienia postaram się w dniu dzisiejszym omówić, czy też gdzieś tam zobrazować z mojego punktu widzenia i mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam poruszać się swobodniej w historiach szukania odpowiedzi na Wasze pytania. Zanim zacznę, dla tych, którzy mnie nie znają, przedstawię się. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie to nie są mi obce. Na kanale są różnego rodzaju playlisty, zapraszam Was do zaglądania. Tutaj powinno się pokazać mała zajawka, jakie są playlisty, zatem mam nadzieję, że to Wam zobrazuje, a tutaj w proponowanych, tu w proponowanych powinno również pojawić się dodatkowe informacje, czy też te filmy, które uważam, iż są na dzień dzisiejszy warte uwagi i mogą Was zachęcić do zaglądania na tutaj głębiej. Aby nie przedłużać, zaczynamy. Zacznijmy od tego, czym jest wróżba. Wróżba to jest możliwy scenariusz zdarzeń, który może, ma prawo, ale nie musi się zrealizować. Już tłumaczę. Gdy prosicie o prognozę, o wróżbę, to pytacie o możliwe zagadnienia, które się realizują. Zaraz Wam powiem, dlaczego tak uważam. Wróżba nie jest wyrocznią. Wróżba jest nośnikiem wskazówek, nośnikiem danych możliwych sytuacji, na które macie zawsze i wszędzie wpływ. Pamiętajcie o tym. To, co usłyszycie, macie na te działania wpływ dzięki informacjom, które uzyskujecie z kart. Zatem, reasumując, czym jest wróżba? Wróżba jest historią możliwych zdarzeń Twojego życia odnośnie zagadnienia, o które prosisz. To jest pierwsza historia.
Jak zadawać pytania? I to jest bardzo ważne. Dobry tarocista, dobra tarocistka, wróżka, wróżbita i tak dalej, i tak dalej podpowie Wam i trochę się porządzi, aby zredagować Wasze pytanie, jeśli ono w jakiś tam sposób może nie dawać Wam pełnego obrazu sytuacji. Pytania należy zadawać według mojej osobistej oceny w taki sposób, aby one, odpowiedzi od kart były wskazówką, a nie gotową odpowiedzią. Bo jeśli szukasz gotowej odpowiedzi, zrób to, zrób tak, zrób tak, to nie jesteś gotowy na karty. To znaczy, że chcesz skazać się na to, aby ktoś coś za ciebie zrobił, czyli karty. A karty nie są nośnikiem tego i nakazem, wyrocznią, co masz zrobić, tylko mają ci wskazać, jakie masz możliwe opcje i ja staram się tak pracować. I w moim osobistym odczuciu taka praca daje więcej korzyści na przyszłość. Dlaczego? Dlatego, że osoba pytająca ma świadomość, że ma wybór, że ma możliwość w kilku opcjach przebierania i nie zamyka się, musisz zrobić tak i tak. Prowadzenie za rączkę przysłowiowe, jak dziecko we mgle, nie jest dobrą historią, bo później się uzależniamy od kart, bo nie umiemy samodzielnie podjąć żadnej później decyzji. I gdzieś tam te czynniki po drodze, nazwijmy to, czy też w drodze ezoterycznej zostały gdzieś tam nadane temu tempa, czy też nadane tego sytuacje i osoby gdzieś tam próbują szukać tak zwanych bardzo szczegółowych informacji. Wróżbę należy traktować, jak już wcześniej wspomniałam, jako wskazówkę, jako prognozę, a nie jako wyrocznię. A zatem od tego przede wszystkim należy rozpocząć, czyli jak zadawać pytania. Jeżeli chcecie tutaj w historiach pracy wiedzieć, czy dobrym jest to, aby na przykład zmieniać teraz w tym momencie historię pracy, to warto zadać pytanie, czy korzystne będzie w tym momencie zmienić pracę tą na inną historię, bo zastanawiacie się, czy w ogóle ma to sens. Gdy już macie wybraną opcję, na przykład chcecie zmienić z miejsca A na miejsce B, zapytajcie, która historia jest dla Was korzystniejsza i wtedy dobry tarocista Wam opowie, jak będzie wyglądało tu, jak będzie wyglądało tu i pozostawi Wam decyzję do wyboru, bo to Wy w tym momencie wiecie, na jaką historię, opcję jesteście gotowi. Nikt nie chodzi w Waszych butach życia i nikt nie powinien chodzić.
Moim osobistym zdaniem jest takie, że macie do wyboru opcje i to jest w przypadku ogólnie, czy jest korzystne to, aby w tym momencie to realizować i można spojrzeć w karty, można spojrzeć z punktu numerologicznego, wskazówka, że to na przykład jest dobry moment, a warto się nad tym zastanowić, tak? Albo nie jest to dobry moment, warto zrobić to wtedy i wtedy. I teraz pytanie, czy wytrzymacie w tym miejscu, czy to jest nagła potrzeba i będziecie gdzieś tam, no i tak muszę zmienić, choćby to nie było korzystne, no to najwyżej gdzieś tam w tym korzystnym momencie jeszcze raz zmienię, bo tutaj już nie wytrzymam. Też takie są historie. Jeżeli zmieniacie z miejsca A na miejsce B i karty pokazują, że w miejscu na przykład A gdzieś tam będzie tak jak było, a w miejscu B może być znacznie lepiej, wydaje się być oczywistą historią do wyboru, ale mimo wszystko już to jest korzystniejsze, nie wszyscy po nią sięgają, bo nie są na ten moment jakby przekonani o tym, że dadzą radę w tym nowym. I to, że szansa jest, ale ona się nie ziści, bo ktoś nie jest na to gotowy. Też tak może być i nikt nikogo nie powinien za taką decyzję osądzać. Ale również może być też tak, że jesteście gotowi, zmieniacie, jesteście zadowoleni, ale macie wybór, czyli aha, tutaj będzie tak jak było, czyli niewiele więcej się mogę spodziewać, a tutaj może mnie czekać coś fajniejszego. No i wy decydujecie, czy zostajecie w tym, co znacie, bo gdzieś tam jakoś to ogarniacie, czy jednak chcecie wyzwań i chcecie czegoś znacznie korzystniejszego. Ale może być sytuacja zgoła odwrotna, na zasadzie, że tu będzie jak jest, a tu na przykład będzie gorzej w tym miejscu, o które konkretnie pytacie. No i Wy wtedy decydujecie, która dla Was ta opcja jest korzystniejsza, tak? Ale również może być tak, że opcja ta będzie gorzej niż było, a tutaj gdzieś tam kokosów nie będzie, ale lepiej na przykład niż tu. I znowu, czyli czego szukamy? Wskazówek, możliwych opcji, które są przed nami. Historie, kochani, miłosne i one najczęściej są, nazwijmy to, omawiane. Najczęściej o historie miłosne są zadawane pytania do kart. I tutaj ważna informacja. Szukacie wskazówek, a nie gotowych odpowiedzi i szablonu wizerunku mężczyzny, czy kobiety, czy osoby, z którą chcecie funkcjonować. Bo jeżeli zadajecie pytanie kartom, kiedy pojawi się osoba do stałej relacji partnerskiej Was satysfakcjonującej i jeżeli w kartach gdzieś tam jest pokazana możliwa historia Waszego spotkania, możliwy gdzieś tam rys zawodowy, to gdzieś tam to należy tak zostawić, bo jeżeli dopytujecie, jak on będzie wyglądał, jaki będzie miał zawód, przez kogo go poznacie, jak będzie ta historia wyglądała, zbyt wiele szczegółów jest przeszkadzające, bo to jest tak zwane już decyduje się na to, jak karty mi go ulepiły w całość. A Miałam takie historie, że osoba za wcześnie chwyciła osobę, bo pasuje do obrazu. I tak się zasugerowała tym obrazem, że się pomyliła, a wcześniej przyszedł, bo czas rzeczywiście w tarocie bywa kapryśny i potrafi nas zaskakiwać pozytywnie, ale niestety i najczęściej negatywnie, jeżeli chodzi o kwestię tego czasu, bo on się generalnie spóźnia. Wiele też jest informacji takich, że tarociści mówią, wróżki mówią, że czas w tarocie nie istnieje. A to jest kwestia jakby na inny temat filmu. Tutaj zajmujemy się tym, czym jest wróżba, jak zadawać pytania. Zatem w kwestiach miłosnych, jeżeli szukacie partnera, partnerkę osoby do związku, to karty podpowiedzą, kiedy ta osoba będzie. I tak naprawdę osoba, która gdzieś tam idzie zawodowo i pokazują się dodatkowe informacje, to oprócz będzie wtedy, wtedy do widzenia, powie Wam, jak to może wyglądać, z czego to wynika i tak dalej. I jeżeli takowe informacje już są od razu wysuwane, to znaczy, że nic więcej kart nie chciały pokazywać i nie należy drążyć. Jeżeli wybieracie opcję na zasadzie, czy ten pan, czy ta pani to jest właśnie osoba, z którą mogę stworzyć związek, no to też karty pokazują, jak ta osoba na dzień dzisiejszy Was widzi, co na dzień dzisiejszy czuje, jakie ma zamiary i jak może się rysować ewentualna przyszłość. I ta ewentualna przyszłość jest w historiach bez zmian w schematach zachowań, czyli idziecie tradycyjnie, idziecie książkowo po swojemu, nie próbujecie gdzieś tam pracować nad sobą bądź pewnymi zachowaniami. A zatem taka jest podpowiedź. A przestrzegam przed pytaniem, poznajecie panią X, pana X, znacie go 2 dni, czy to jest mój mąż, czy to jest mój przyszły mąż. Jeżeli jest energia w tarocie gdzieś tam pokazana w takiej chybotliwości, to wyrokowanie w cudzysłowie przyszłościowo może mieć mylny obraz, bo pewne rzeczy są do przepracowania. Zatem tak gdzieś tam warto tutaj podążać. Jeżeli jesteście w historiach związkowych jakichś toksycznych i karty, na przykład pytacie karty, czy o, i to jest właśnie to, czy powinnam coś zrobić. Nie należy w moim osobistym odczuciu tak zadawać pytania, co powinnaś, co jest dla Ciebie korzystniejsze, żebyś miała prawo wyboru, bo składając pytanie, czy powinnam, czy mam, czy muszę, nakazujesz odpowiedź od kart na zasadzie masz zrobić to i to, a co dalej idzie, uzależniasz się od kart, bo już nie umiesz sam podjąć decyzji, ze względu na to, że one Ciebie prowadzą i tego należy w moim osobistym odczuciu unikać.
Jak interpretować wskazówki? Załóżmy, pytacie o to, czy daną historię jesteście w stanie wygrać sądową, majątkową, historia zakładu pracy, byłego, jakkolwiek, czy rozwodowa, jakkolwiek. I karty pokazują, że ta historia jest możliwa do wygrania, ale warto zwrócić uwagę na, i to są Wasze wskazówki, co trzeba wyeliminować, żeby ten pozytyw się pokazał, bo bardzo często osoby pytające skupiają się, a wróżka powiedziała, będzie dobrze i na razie. Otóż nie, te wskazówki w przeciwności są czynnikiem, które są i należy je interpretować jako muszę je pokonać, żeby ten wynik był korzystny. Na tej zasadzie, ale również jeżeli macie informację, że wynik jakiś jest niekorzystny, to też dlaczego i co należy wyeliminować. I tak w moim osobistym przekonaniu należy interpretować karty. Po co są wskazówki? Po to, aby nam pokazać możliwe historie, aby dzięki tym wskazówkom móc decydować. I pamiętajcie, słowo klucz to wy decydujecie, to wy później jesteście autorem swoich sukcesów, ale i też potknięć, jeżeli nie idziecie według wskazówek, które na dany moment wam karty pokazały. I jeżeli nie idziecie według wskazówek, a żaden tarocista, wróżka, tarocista i tak dalej, i tak dalej nie ma prawa was oceniać. A mówiłam, a prosiłam i tak dalej. Na takie osobiste wycieczki można sobie pozwolić, gdy już gdzieś tam macie takie ciche przyzwolenie, dajecie ciche przyzwolenie. Jakbym zbłądziła, to mnie proszę udusić i to wtedy gdzieś tylko i wyłącznie w moim osobistym przekonaniu można na sobie pozwolić. Zatem tak to wygląda. Zatem tak to wygląda. Po to są wskazówki, aby dały nam możliwość wyboru. I warto wróżbę traktować jako podpowiedź, jako wskazówki, nie jako wyrocznie. Zatem czym jest wróżba? Podsumujmy to, co już zostało przeze mnie powiedziane. Wskazówką, podpowiedzią, schematem możliwych zdarzeń waszego życia odnośnie zagadnienia, o które pytacie. Jak zadawać pytania tak, aby zostawić sobie możliwość wyboru, która z opcji jest dla mnie korzystniejsza. Nie należy według mojego osobistego przekonania zadawać pytania, czy coś powinienem, czy coś powinnam, bo skazujecie się na tak zwane masz zrobić tak i tak i tak. Ważne też jest to, aby unikać czegoś takiego w historiach ezoterycznych, gdy wróżka, wróżbita mówi Wam, ja bym na Pani, Pana miejscu zrobił to czy tamto. Nikt nie wie, co by zrobił, zrobiła na danym miejscu, bo składowa zdarzeń, które spowodowały Tą historię obecną jest wasza indywidualna, niepowtarzalna i wyjątkowa. I gdzieś tam nie można się pokusić o mówienie, co ja bym zrobiła, gdybym była na twoim miejscu. A absolutnie w moim jakby przekonaniu nie jest to dobre dla osoby pytającej, bo później jest na zasadzie, a co pani by zrobiła? Takową historię możemy zapytać przyjaciółki, przyjaciela, robić tak zwany research życiowy. Wróżba jest historią możliwą zdarzeń i tak należy ją interpretować. Wskazówki, które pokazują, że przeszkody są to, to i to do przepracowania. Błędna komunikacja, czyli trzeba popracować nad komunikacją. Nierozwiązane stare sprawy, trzeba tak sumiennie przeanalizować, czy ja mam wszystko zakończone, czy osoba, którą pytamy, ma zakończone. Jeżeli są inne wskazówki, które mówią, przeszkadzają, to należy zwrócić uwagę na to czy na tamto, czyli trzeba nad tymi tematami się pochylić i je eliminować, bo one są tak zwanymi przeszkadzajkami. Interpretować karty należy w ten sposób, iż macie historię, na którą patrzycie, z której chcecie korzystać, albo wręcz odwrotnie, że nie, ja nie jestem gotowy, nie, ja nie jestem gotowa, nie, ja się na to nie godzę. I kilka przykładów sztandarowych, które zobrazują Wam, dlaczego tak ważne jest po pierwsze nie zakładanie historii, którą znacie na dzień dzisiejszy, do wróżby, która zostaje Wam przedstawiona, i negowaniu tego, co słyszycie. A pierwszy przykład. Osoba X pyta, czy zdam dany egzamin. Osoby, które mnie śledzą od jakiegoś czasu, ten przykład już znają doskonale, możecie mieć go już po kapelusz, bo on jest przewracany i analizowany wielokrotnie, ale jest idealną historią. Osoba X pyta, czy zda dany egzamin. I karty ewidentnie, wtedy pokazała się, pamiętam jakby to było wczoraj, karta głupca, i karty pokazały, że uczysz się tego, co nie trzeba. Trzeba spojrzeć na to zupełnie z innej perspektywy, bo teraz tą drogą, co idziesz, nie zdasz, bo uczysz się nie tego, co trzeba. Dziewczyna założyła, czyli nie ten zestaw pytań. Po weryfikacji okazało się, że ta osoba uczyła się nie na ten przedmiot, bo uczyła się na przedmiot, który zdała, a sobie w głowie ubzdurała, że było odwrotnie. Jasno karty pokazały, że uczy się nie tego, co trzeba, a z racji tego, że się znamy, Dostałam informację, że na sali egzaminacyjnej wpadła w śmiech, jak przeczytała te pytania i usłyszała moje słowa, które gdzieś tam zostały przekazane. Uczysz się nie tego, co trzeba, bo wtedy zrozumiała, co karty chciały powiedzieć, zatem nie zakładamy. Jeżeli mamy zmieniać schemat i perspektywę, to trzeba od tak zwanego zera. To jest tak samo, jak gdzieś tam nie mamy w czymś prądu, jakiś sprzęt nam nie funkcjonuje, to elektryk zazwyczaj mówi wyłączyć korki, włączyć raz jeszcze po jakimś tam czasie, wyciągnąć sprzęt przede wszystkim z gniazdka i zacząć od przysłowiowego zera. I bardzo często pewne rzeczy mogą się realizować, bądź on faktycznie jest potrzebny do tego, aby coś nam naprawiać. Zatem tutaj też, jeżeli macie zmianę perspektywy, czyli trzeba się cofnąć do samego początku. Drugi przykład, tutaj, który jakby podpowiada. Historia rozwodowa. Osoba pytała, czy ten wynik, o który zabiega, jest możliwy do uzyskania. I to był jakby cykl już sesji był, bo co jakby rozprawa, to nowe czynniki, nowe działania i nowe podpowiedzi, wskazówki. Ale ostatnia wskazówka była kluczową, a karty też tak okazały, jak się okazało, jako możliwą. Na całe szczęście osoba była na tyle otwarta na sugestie, że brała każdą ewentualność pod uwagę. Karty pokazały, że osoba, która ma być świadkiem kluczowym, może nie pojawić się w danym miejscu. I ta osoba gdzieś tam na początku, no ale tej osobie również zależy na tym, żeby być, bo. I tutaj jakby czynniki, o których nie mogę wspominać, a ja mówię, proszę wziąć to pod uwagę, że ta osoba z jakiegoś powodu nie przyjdzie. Nie wiem, czy nie chce, nie może, auto się zepsuje jakkolwiek, w każdym razie nie mam jej tam i wtedy, gdy się ta osoba nie pojawi, nie mam wygranej sprawy w takiej konfiguracji, jakby pani chciała. No i co się okazało? Okazało się, było to zimą, że tej osobie, kluczowemu świadkowi nie odpalił samochód. Ta osoba, mając te wszystkie informacje, poprosiła osobę X, żeby z nią pojechała jej autem. Pojechała wcześniej, bo też prosiłam, warto pojechać wcześniej, żeby mieć możliwość ewentualnie zadziałania, bo tam wszystko wyjdzie. Bo dostała telefon, słuchaj, samochód mi nie odpalił, nie zdążę przyjechać. I ta w te pędy, kluczyki, dokumenty, jedź po niego. I tak też się zadziało. I ta osoba, jak się później okazało, była rzeczywiście kluczową historią, która wniosła na tyle, że wynik był pozytywny. I gdyby ta osoba założyła coś na początku, mogłoby to wyglądać inaczej.
Inna historia. Osoba, jedna z widzek tutaj zadała pytanie o rozprawę sądową, czy jest w stanie ją wygrać. I gdzieś w Waszych pytaniach, w moich odpowiedziach dla gdzieś tam skrupulatnych, ktoś, kto gdzieś tam być może ogląda co odcinek, to może kojarzyć to pytanie. Czy jest możliwe, abym wygrała tą sprawę sądową? Karty pokazały, że jest to możliwe, ale jest coś niewypowiedziane, czy też osoba jakby milczy i to gdzieś tam na to trzeba zwrócić uwagę, bo coś, co jest w milczeniu, zostało niewypowiedziane. I ta osoba, no tak, zgadza mi się, nie mogę o czymś mówić, ale to była wskazówka, że jeżeli coś nie zostało wykazane, nie daje możliwości wygranej i należało to wyciągnąć na światło dzienne. Ta osoba tego nie wyciągnęła i niestety przegrała. I oczywiście gdzieś tam była historia takiego spięcia, że miałam wygrać i nie wygrałam, ale czy poszła według wskazówki? No nie, bo przemilczała w dalszym ciągu to, co karty pokazały. Zatem te przeszkadzajki, które się pokazują w kartach, to są informacje, na które trzeba zwrócić uwagę i trzeba wyeliminować, bądź zadziałać, żeby one się takowymi nie zrealizowały. Kwestie miłosne, bo jak żeby inaczej, a też tutaj były. Osoba X, gentleman, który bardzo zakochał się w pewnej kobiecie, która go kompletnie nie widziała. I karty pokazały, że ta kobieta nie jest gotowa na związek, żeby absolutnie nie wychylał się w jej stronę, bo ona potraktuje go jak każdego innego natręta i tyle z tego będzie, żeby odczekał jakiś tam czas. Odczekał miesiąc czasu, przyszedł znowu i zapytał, czy teraz jest to dobry moment. I karty pokazały, że jak najbardziej jest to dobry moment, aby gdzieś tam w tą stronę poszedł. No i tak też się zadziało. I były jeszcze dodatkowe informacje, bo ta osoba jakby poza schematem coś jeszcze dodatkowo zrobiła i karty pokazały, że ta osoba nie jest szczęśliwa z tego gestu, bo zostały wysłane kwiaty tej pani i ta pani pokazana była, że była nieuradowana z tych kwiatów i mówię, że no kurczę, zaskakujące, ale już kobieta niezadowolona z kwiatów, ale pokazane są tak jakby one były wyrzucone, dosłownie, albo one były zniszczone. I pytam się, czy ta osoba wie, od kogo dostała te kwiaty, a mówi nie, bo się nie podpisałem. A ja mówię, no to warto by było chociażby inicjały dodać, ze względu na to, że ta osoba mogła pomyśleć, że to jest od kogoś, przez kogo była niegotowa, bo była bardzo mocno skrzywdzona. No i ten pan w te pędy do kwiaciarni wysłał drugi bukiet, ale już z inicjałami. I od tego momentu zaczęło się.
Bardzo wiele fajnych rzeczy, o których nie chcę, nie powinnam mówić. Zatem, jeżeli idziemy według wskazówek i traktujemy wróżbę jako prognozę wskazówkową, wtedy możemy zmieniać bieg zdarzeń i tak należy interpretować karty. Taką daje możliwość właśnie tarot. Zatem podsumujmy, wróżba czym jest? Wskazówkami, możliwą historią zdarzeń, nośnikiem możliwych zdarzeń, na które macie wpływ. Jak zadawać pytania? Tak, aby mieć możliwość wyboru o opcję, a nie co powinnam, powinienem zrobić. Jak interpretować wróżbę? Jeżeli macie informację, że warto zwrócić uwagę, przeszkadzają te, to te przeszkadzajki należy eliminować. Po co są wskazówki? Po to, aby dzięki nim móc zmieniać zdarzenia, które nie idą po naszej myśli. Zatem mam nadzieję, że te informacje, które w dniu dzisiejszym chciałam Wam przekazać, dadzą Wam taką inną perspektywę patrzenia na wróżbę. Dajcie mi bardzo proszę znać tu w komentarzach, czy ten filmik Wam pomógł zrozumieć, czym jest wróżba. A może baliście się wróżki, bo co usłyszycie i dzięki tym informacjom i znalezieniu osoby, która idzie wskazówkowo, a nie, bo pan, pani ma zrobić to i to, ja bym na pana miejscu, pani miejscu zrobiła to i to, to gdzieś tam bylibyście skłonni tutaj zadać pytanie na zasadzie, co by było korzystne i czy ten filmik jest i według Was może być pomocny, potrzebny innym. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Wszystkiego co najlepsze. Całuję. Pa, pa.